W tym ćwiczeniu odrzucimy nieuporządkowane materiały archiwalne po przeprowadzeniu ich merytorycznej weryfikacji i przekażemy naszą decyzję jako propozycję do dalszej weryfikacji przez kierownika oddziału. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty jako pracownik i jesteśmy już na ekranie szczegółów wniosku o przekazanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych, który jest w statusie nieuporządkowane materiały archiwalne do weryfikacji merytorycznej. I tą weryfikację merytoryczną już przeprowadziliśmy. Mamy dołączone raporty z weryfikacji merytorycznej nieuporządkowanych materiałów archiwalnych. Sposób ich dołączenia jest omówiony w odrębnym ćwiczeniu. Nam pozostało już jedynie podjąć decyzję odnośnie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych. W tym ćwiczeniu podejmujemy decyzję o odrzuceniu. Decyzja o akceptacji jest omówiona w odrębnym ćwiczeniu. Wybieramy więc opcję odrzuć. Możemy dodatkowo wpisać komentarz wskazujący przyczyny odrzucenia. Komentarz też ten może być szczególnie istotny i przydatny dla jednostki przekazującej materiały archiwalne, aby wiedziała, w jaki sposób poprawić i ponownie przesłać materiały. Gdy już wprowadzimy naszą decyzję oraz opcjonalny komentarz, klikamy przycisk Przekaż do zatwierdzenia i nasza decyzja o odrzuceniu nieuporządkowanych materiałów archiwalnych została przekazana do weryfikacji do kierownika oddziału.